14 marca w Złotoryi doszło do bardzo ważnego spotkania oraz podpisania trzech umów pomiędzy PKP Polskimi Liniami Kolejowymi oraz Urzędem Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego. Wszystko w ramach rządowego programu uzupełniania lokalnej i regionalnej infrastruktury kolejowej Kolej Plus.
Dolny Śląsk przeżywa prawdziwy renesans kolei. Od dawna zabiegaliśmy o to, szczególnie jeżeli chodzi o samorząd województwa, który postawił sobie za cel, bardzo ambitny cel, odtwarzanie połączeń komunikacyjnych, połączeń kolejowych i rzeczywiście konsekwentnie do tego dąży. To dziś właśnie mamy kolejny etap tego planu wielkiego, tego programu, który przede wszystkim ma służyć naszym mieszkańcom, mieszkańcom Dolnego Śląska.
Kolejne rewitalizacje linii kolejowych są również bardzo ważne dla gospodarki poszczególnych regionów oraz możliwości turystycznych, które dzięki szybkiej podróży będą częściej wykorzystywane.
Te nasze mniejsze miejscowości, ja także pochodzę z małej miejscowości, są niezwykle urokliwe także pod względem turystycznym, ale także gospodarczym. Więc przywracanie tych połączeń także będzie realizowało te dwa zadania, czyli rozwój gospodarczy i rozwój turystyki na naszym terenie, na terenie pięknego, bogatego w zabytki Dolnego Śląska.
Wykorzystanie tego programu było możliwe m.in. dzięki dobrej współpracy na linii rząd, samorząd województwa oraz lokalne samorządy, które często pomagają przy inwestycjach na miarę swoich możliwości.
Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy doprowadzili do tego, że program Kolej Plus ma takie przełożenie na to, co dzieje się dzisiaj w Złotoryi, co dzieje się w każdym praktycznie regionie naszego kraju. No chyba że któryś z marszałków województwa jest taki, nie odpowiedział na naszą propozycję. Na pewno samorząd województwa dolnośląskiego tworzą ludzie odważni, bo to oni zdecydowali, żeby we współpracy z PKP PLK, z polskim rządem rewitalizować te linie, na które tutaj, jak mówili mi panowie wójtowie, burmistrzowie, czeka się od kilkudziesięciu lat. Bardzo wam za to dziękuję. Na ręce panów marszałków, na ręce radnych Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Bardzo dziękuję za tą determinację.
Jak zauważył marszałek, są to kolejne duże działania z planu, który ogłoszony został na początku powstania koalicji. Walka z wykluczeniem komunikacyjnym była jednym z podstawowych punktów programu.
Jednym z podstawowych tez, które zawarliśmy, to jest rozwój kolei na Dolnym Śląsku, ale również przejmowanie tych linii, które zostały zlikwidowane. Zakładaliśmy, że przejmiemy ponad 20 odcinków linii kolejowych, niektórym, znając problemy, z jakimi borykaliśmy się przy przejęciu różnych odcinków od PKP, wydawało się to utopią. W tej chwili mamy przejętych już ponad 20 nieczynnych linii, to jest około 300 kilometrów.
szlaków kolejowych. Z tego na 50 już przywróciliśmy ruch kolejowy. Do końca tego roku następne około 150 kilometrów powróci do ruchu.
Swojego zadowolenia nie krył również burmistrz Bogatyni, dla którego podpisanie umów było zwieńczeniem wielu działań, które prowadzone były wspólnie z samorządem województwa.
To już chyba z 2 lata minęło, kiedy intensywne były prace, rozmowy, spotkania, przekonywanie, a wiemy i pamiętamy, że łatwo nie było, bo samorządowcy z powiatu zgorzeleckiego nie przyłączyli się do tego projektu, a razem byłoby nam na pewno łatwiej. Natomiast wielka radość i co jest bardzo istotne, zostanie przywrócona nadzieja na to, że uratujemy ten region, bo jesteśmy w obliczu transformacji energetycznej. I kiedy braknie kopalni czy elektrowni, a wiemy, że to jest perspektywa jeszcze wielu lat, to ta komunikacja naprawdę będzie impulsem rozwojowym tego regionu. Chcemy postawić również na turystykę, ale również na nowe zakłady pracy, a komunikacja to podstawa.
Choć na początku samo zadanie wydawało się z tych prawie niemożliwych do realizacji.
Nikt nie dawał szansy, pamiętam na komisjach, to jest bardzo odległe, to bardzo kosztowne. Pojawił się program Kolej Plus, zabiegałem, aby ten program objął również to połączenie. Wiemy, jak się zachowali włodarze powiatu, ani powiat, ani Sulików, ani gmina, ani miasto Zgorzelec nie chciało się dołączyć do tego. Dobrze, że była zmiana na stanowisku burmistrza w Bogatyni i właśnie razem z burmistrzem Bogatyni mogliśmy tutaj zainwestować wspólnie, czyli nasz samorząd województwa. Ja się bardzo z tego powodu cieszę, tym bardziej, że moim takim jak gdyby tutaj dzieckiem w tej trasie jest to, kiedy planowaliśmy, zanim to jeszcze przyszło do Kolei Plus, aby trasa ta wiodła z Bogatyni przez Sulików. Były takie zakusy, żebyśmy wjechali na stronę niemiecką. Ja właśnie apelowałem i tak będzie, że ta linia będzie przebiegała przez Sulików, czyli jesteśmy całkowicie cały czas po polskiej stronie i walczymy z wykluczeniem też dla Bogatyni, dla Sulikowa, dla wszystkich tych miejscowości, które od lat są odcięte.
Wartość tej inwestycji wyniesie 322 miliony złotych i dzięki temu wiele osób będzie mogło w końcu korzystać z komfortu przemieszczania się w naszym najbliższym regionie, ale również i poza nim.
Są to dojazdy do pracy, dojazdy do szkół, ale żeby wyjechać do Wrocławia, to trzeba naprawdę niezły maraton. Najpierw z poszczególnych miejscowości dojechać do Bogatyni, potem z Bogatyni do Zgorzelca i dopiero ze Zgorzelca po kolejnej przesiadce, o ile nie ma w Węglinicu, to dopiero dojechać do Wrocławia, a wtedy już dopiero jest otwarte okno komunikacyjne na cały świat. Dzięki temu połączeniu, zrewitalizowaniu tej linii już z Bogatyni będziemy mogli wyjechać do każdego miejsca.
Bardzo się cieszę, że ta współpraca z Urzędem Marszałkowskim jest bardzo owocna i to, co ustalimy, jest realizowane. To bardzo ważne, by polegać na sobie, by wspólnie działać, mieć jeden kierunek.
Pozostałymi dwoma projektami, które przez samorząd województwa zostaną zrealizowane dzięki wykorzystaniu programu Kolej Plus, będzie odbudowa stacji we Wrocławiu oraz budowie drugiego toru w stronę stacji Wrocław-Muchobór oraz przywrócenie możliwości pasażerskiego podróżowania pomiędzy Złotoryją a Legnicą oraz Jerzmanicami Zdrój. Łączna wartość wszystkich trzech projektów to około 800 milionów złotych.